Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojego kanału, ale w pierwszym odcinku z tej gry. Ogólnie gra się nazywa Horse Riding Tales i jestem na moim starym koncie. I tak dokładnie. I dzisiaj chciałam omówić kolejną aktualizację z Horse Riding Tales. Mamy Halloween. Tą aktualizacją są takie dynki, kociołki i no i takie tam, i takie cukierki, no i wiecie. I są też takie zawody, gdzie zbieracie cukierki i za te cukierki można kupować sobie fajne kunie. Takie, co tutaj baba miała. A więc no. Takie, wiecie. Co jest z moim kilofem? Czemu ja biję? <laughs> Co jest? Czemu ja biję cukierkiem? Co jest grane? Dobra. No i ogólnie bardzo chciałam dobić 1000 subskrybentów. Bo wtedy mogła robić live'y i różne takie tam. No wiecie, o co mi chodzi. Tym bardziej jak to dobiję, to może będzie jakaś niespodzianka na TikToku. Mogą niektórzy znać mojego TikToka, ale niektórzy też mogą nie znać. Napiszę wam pod komentarzem nazwę mojego TikToka. A więc no. Gdzie moja babcia idzie?
Pytana byłaś tego?
Nie.
Bo zrobię lekcję.
A więc no. Dobra. Chodź tu, koniku. I też mamy nowy event z zaganianiem krów i różnych takich zwierząt do zagrody. Więc ja bym chciała sobie dojść. I ja sobie to trochę grałam. No tak z doświadczeń, żebym wiedziała, o co w tym chodzi. Dobra. Jesteśmy, jeszcze się nie zaczęła runda. O, zaczyna się. O, same Araby. Nie, jest jeden taki normalny. O, jestem niebieska, jestem niebieska, jestem niebieska, omega.
Zawsze marzyłam być niebieską. Tutaj. Chodź tu, krowo. Krowo! Wracaj! No wracaj! Nie leć tam. Dobrze. No nie idź tam, no po co ty tam idziesz? Sorry za moje emocje. Ale jestem po prostu ucieszona. Bo wreszcie mi działa aplikacja. Mam nowy telefon, dlatego mi się niektóre nagrywki też nie pozapisywały i nie mogłam ich powrzucać. Dobra, mamy już dwie rzeczy. Co ty tu robisz, krowo? Jakby no, nie wie o tym, że tutaj jesteś. Dobra, chodź tu. No szybko! Jezu, co za... Zaraz się tak wkurzę. Dobra, nieważne. Ja nie wiem ogólnie, skąd ja pamiętam moje hasło <laughs> do tego konta. I mam też konkurs na Robux. Na 200 Robux. 250 w sumie Robux. A nie, ten... A nie, ja go robię za tydzień ogólnie ten konkurs, bo jeszcze nie mam Robuxów przelanych na konto od mojej koleżanki. To więc jeszcze tego konkursu nie będzie. Będzie on tak za tydzień lub za dwa. Kurde, no skąd wy macie te Pegazy? Znaczy, no wiem, skąd mają, tylko że nie rozumiem, po co oni używają ich do łapania zwierząt. Skoro to i tak nic im się nie przyda. A no nie, no baba odgoniła. Sorry za... Jeżeli u was to widać, że mi się tak zacina, to sorry. Kurde, no. Aha. No idź, że tam, krowo jedna. No po co wam to? No odganiacie tylko od naszej nagrody i tyle. Czekajcie, bo ktoś przyszedł. Cześć, dziadek.
Hej.
Zaraz mi dziadek przyszedł. Muszę iść do mojego domu. O Boże, ale czasnąłem drzwi. No idź tu, kozo! Nie no, zaraz mnie szlak trafi. Leć. No nie, tu. Tu, o, i pędź tam, pędź, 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 pędź. Szybko, bo jak się zaraz wkurzę, to nie będzie miło. Dobra. Ja tu pilnuję wyjścia. Nikt nic tutaj się nie wydostanie i żadne tutaj z mojej grupy nie przyjdą sobie. Bo nie pozwolę na to. Kurde, no już tutaj jakiś czerwony przyszedł. Jest! Nie no, już bym pisnęła. Więc przecież wy byście ogłuchli. Fajnie było, gdyby się tutaj wykrywało diamenty. W takich ilościach to byśmy już byli bogaci. Dobra. No, zaczynaj się rundo. No jakieś słabiaki mi tutaj. Czy no, to, że mają gorsze, no to to nie oznacza, że są słabi. Ale wiecie, o co mi chodzi. Tutaj mi pies tutaj weszedł. O, cześć, krówko. Zapraszamy. Dobra, wy tutaj zagońcie już. Ja idę po drugie zwierzęta. Po tej stronie się jakoś tak bardziej respawnią te zwierzęta. Dlaczego ty się nie boisz? Krowo, krówsko. Nie tu, no Boże. Przestańcie szczekać. Zawsze muszę się popisywać przy moich nagrywkach. Kurde, no idź, że tam.
Ta się w ogóle zbagowała. Nie chce ona totalnie pójść. No leć. Nie, nie, no zaraz mnie szlak trafi. Nie dość, że tamta wyszła. To jeszcze o. O! O! Ładnie! O nie! Dlaczego ty się nie boisz, krowo? Coś się zbagowałaś, chyba że ciebie wcale nie ma, tylko się tak... Co jest? Dlaczego mi się zacina? FPS-ów mam za dużo naraz. No nie, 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 nie. Dobra. Nie wiem, jeżeli będzie godzinny filmik, to ja się normalnie posram. No idźże, krowo. Ile oni mają? 3. To my mamy 4. A nie, oni też mają. Jak to? Uciekła nam Franca. Nie uciekaj. Chodź, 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 chodź. Jest, dobra. Ja ci dam ją wypłoszyć. Dobra, teraz ty leć tam. Leć tam, leć. No i widzicie, te krowy same do nas przychodzą. No idź, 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 idź. Idź, bo tak mało brakuje. Nie chodzi mi ogólnie, że gracze mają iść, ale chodzi mi o to, żeby tam krowa poszła. Dalej. Nie. Dobra. Kurde, gdybyś ty, kozo, nie wyszła, to my byśmy już mieli palec w maśle. Prosto z górki. Już chciałam powiedzieć gorszym słowem. Dobra. <gasps> O nie! Oni mają 6! Leć, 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 leć! Tu szybko, szybko. Nie możemy być gorsi. No jak? Skąd? Oż wy głupki. Odganiacie ich, tak? Specjalnie, po prostu. Specjalnie musiało być jak zwykle.
Dlaczego te krowy się w ogóle nie boją, to ja nawet nie wiem, no. Nie da się ich tam wpłoszyć. Nie, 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 idź tu, nie idźcie tu! Mhm. My już mamy przegraną, bo to już 10 sekund mamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No i ta krowa nawet nie pójdzie. No dobra, no chociaż coś tam dostaliśmy, nie? Dobra, ja już chyba zaraz będę kończyła, bo nie chce mi się takiego długo robić. Dobra, kończę. Papatki.